Prowadzimy te zajęcia w formie zarówno wykładów, które są tą ważną częścią, ale również przygotowany był warsztat na preparatach zwierzęcych. Curriculum implantologii Polskiego Stowarzyszenia Implantologicznego jest cyklem szkoleniowym, który adresowany jest do lekarzy stomatologów posiadających choćby minimalne, ale jednak doświadczenie zarówno w zakresie chirurgii stomatologicznej, jak i samej implantologii.
Każdy gabinet lekarza, który skończył kurikulum, otrzymuje specjalny certyfikat, który może być umieszczony na drzwiach kliniki, czy gabinetu, czy certyfikaty, które lekarz może sobie umieścić w swojej recepcji na przykład, poświadczające jego umiejętności implantologiczne.
W sobotę mamy zaplanowane zabiegi live, czyli zabiegi na naszych pacjentach, oczywiście z transmisją wideo.
Staramy się tak zapewnić spore, szerokie spektrum zabiegów, od najprostszych, skończywszy na tych najbardziej złożonych, najtrudniejszych, które oczywiście również wykonujemy. To była pacjentka, która miała szkliwiaka, czyli guz, który może się rozwijać, jak wiadomo, w różnym kierunku. Czyli pierwotnie była w klinice operowana, szkliwiak był usunięty. Szczęśliwie przez sześć lat nie było żadnej wznowy, w związku z czym zdecydowaliśmy się na wprowadzenie przeszczepu bloku kostnego, żeby podwyższyć tą kość, której tam nie było. Zabieg poprzeszczepowy po szkliwiaku, więc uważam ciekawy. A drugi lifting zatoki szczękowej metodą okna bocznego przy niewielkiej ilości kości po to, żeby móc pacjentkę uzupełnić w przyszłości, prawda, sześcioma implantami.